Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus podążył w okolice Tyru i Sydonu, a oto kobieta kananejska, wyszedłszy z tamtych stron, wołała: Ulituj się nade mną, Panie, synu Dawida. Moja córka jest ciężko nękana przez złego ducha. Lecz on nie odezwał się do niej ani słowem. Na to podeszli jego uczniowie i prosili go: odpraw ją, bo krzyczy za nami. Lecz on odpowiedział: jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. A ona przyszła, padła mu do nóg i prosiła: Panie, dopomóż mi. On jednak odparł: niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. A ona odrzekła: tak, Panie, lecz i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu ich panów. Wtedy Jezus jej odpowiedział: o niewiasto, wielka jest twoja wiara, niech ci się stanie, jak pragniesz. Od tej chwili jej córka była zdrowa. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jezus milczący, nieczuły, ślepy na potrzeby. Jezus opryskliwy, a nawet na swój sposób bezczelny. Nie tylko On, także apostołowie. Odpraw ją, bo krzyczy za nami. Nie takiego Jezusa oczekujemy. Nie w takim Kościele chcemy żyć. Po co więc dziś potrzebna nam ta ewangeliczna scena? Czy święty Mateusz nie mógł tej niewygodnej sytuacji po prostu nie opisywać, przemilczeć, albo chociaż jakoś pisarsko załagodzić? Po co ona nam w ogóle potrzebna? Spróbujmy w tym trudnym, zaskakującym fragmencie Ewangelii zobaczyć nas samych i naszą wiarę. Właśnie w tych doświadczeniach, które spotkały kobietę kananejską. Bo wiele z nich jest bardzo podobnych do tego, co często my sami przeżywamy. Kobieta kananejska wołała, lecz on nie odezwał się do niej ani słowem. Bóg milczący. Modlitwa, która zdaje się nie mieć sensu, która zderza się ze ścianą, wołanie, na które nie ma odpowiedzi, prośba, która nie jest natychmiast spełniona i znak, którego nie ma.
Po co nam takie doświadczenia? Czy Bóg chce widzieć nas rozczarowanych i bezradnych? Absolutnie nie. Ale nie chce też działać pod nasze dyktando. Kiedy doświadczamy modlitwy, która zdaje się być niewysłuchana, wołania, na które nie ma odpowiedzi, to jest to dla nas szansa, by wrócić na właściwe nam miejsce. By Bóg był znowu Bogiem. Bo to On zaprasza nas, pójdź za mną. To On prowadzi, widzi dalej, zna drogę lepiej niż my. To On wie, co dla nas w tym momencie jest najlepsze, co niekoniecznie znaczy najłatwiejsze. Bóg milczy, bo chce postawić nam też pytanie o naszą motywację. Modlitwa, która wydaje się być niewysłuchana, niespełniona, wcale nie jest gorsza, ona jest nam potrzebna, bo pomaga nam uporządkować nasze pragnienia, oczyścić intencje, kiedy w niej wiernie wytrwamy. I tu możemy sobie postawić pytania, co robię, kiedy wydaje mi się, że Bóg milczy, że nie słyszy? Czy jestem wytrwały albo czy raczej łatwo rezygnuję, wciąż chcąc, by Bóg działał tak, jak ja sobie tego życzę? Kobieta kananejska wytrzymała to milczenie Jezusa. Poszła dalej, nie zniechęciła się, ale spotkała się z nieżyczliwością uczniów. Uczniowie prosili Jezusa: odpraw ją, bo krzyczy za nami. Jest niewygodna. Lecz on odpowiedział: jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. Jakie zaskakujące zdanie. Powiedzielibyśmy formalizm. Dzielenie ludzi na tych godnych i niegodnych zbawienia. Jezus celowo wypowiada te słowa i celowo wchodzi właśnie w taką postawę, by nas zaszokować, by pokazać także nam, jak straszne byłoby to, gdyby Bóg skierował Ewangelię tylko i wyłącznie do ludu wybranego, gdyby ograniczył się tylko do Izraela. Wtedy te słowa dotykałyby także każdego z nas, bo my również jesteśmy spośród pogan.
Ale straszniejsze jest chyba to, że my właśnie w taki sposób potrafimy patrzeć na ludzi, osądzać ich i skazywać z góry na potępienie. Wydajemy wyroki, nie mając do nich prawa. Ci się nie nadają, tamci się nie nawrócą. Mówimy o nich wrogowie, nieprzyjaciele. I nawet w kościele, w różnych kręgach jakoś próbujemy wytwarzać taką atmosferę oblężonej twierdzy, życia w ciągłej opozycji. A czy to przecież nie do tych, o których mówi się, że są wrogami, jest najpierw skierowana Ewangelia? Nie potrzebują lekarza zdrowi. To do nich Bóg kieruje swoje słowo, do tych, którzy poginęli z domu. Ale jeszcze straszniejsze jest także to, że my nawet samych siebie potrafimy przekreślić. Że możemy powiedzieć, ja się nie nadaję, dla mnie nie ma już żadnej szansy, nie ma miłosierdzia. I dla Boga, moi drodzy, nie ma straszniejszej rzeczy niż ta, kiedy któreś z Jego dzieci powie Mu, nie chcę. Bo On chce zbawić wszystkich, chce wszystkim, bez wyjątku, okazać swoje miłosierdzie. I tu znów możemy zapytać, komu odmawiam Bożej miłości? Czy jest taki człowiek, taka grupa, którą osądziłem i przekreśliłem? A może sam sobie odbieram nadzieję? Albo jeszcze inaczej. Czy moją wiarę mogą zburzyć gorszące postawy uczniów? Kobieta kananejska tej wiary nie straciła, chociaż została potraktowana bez miłości, przedmiotowo, chociaż przez apostołów została odrzucona. Ona przyszła, padła Jezusowi do nóg i prosiła: Panie, dopomóż mi. On jednak odparł: niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. I to chyba najtrudniejszy moment tej Ewangelii. Ten sam Jezus, który doprowadził do wiary kobietę z Samarii, który uzdrowił sługę rzymskiego setnika, poganina, który wskazał jako wzór miłosierdzia Samarytanina, obcego, teraz traktuje pogankę, kobietę kananejską bez litości. I nie ma co tutaj szukać jakichś pobożnych interpretacji. Jezus jest szorstki, mocno i dosadnie odpowiada na prośbę kobiety. Próbuje jej wiarę.
Jakby przez to porównanie do szczeniąt, trudne, bolesne, chciał zapytać ją, czy kochasz naprawdę? Czy twoja prośba płynie z miłości? Czy twoje intencje są czyste? Czy twoja wiara jest silna? I czy twoja miłość jest zdolna do poświęceń, do przyjęcia nawet cierpienia? Bo ten, kto kocha, jest zdolny do poświęceń. Kto kieruje się egoizmem, w obliczu trudności odejdzie, ucieknie. Mówi jej w końcu Jezus: o niewiasto, wielka jest twoja wiara. Niech ci się stanie, jak pragniesz. Na końcu tej niełatwej drogi jest łaska, jest miłosierdzie. Jezus widzi w tej kobiecie tę samą miłość, którą nosi w sobie. Tę miłość, którą, która pragnie dobra dla drugiego. Miłość matki do dziecka, miłość zdolną do poświęceń, wypróbowaną, mocną, zdolną do przyjęcia cierpienia. Tę samą miłość, która jego zaprowadzi na krzyż. Bardzo życiowa jest ta dzisiejsza Ewangelia, bo różne są etapy drogi wiary, na których jesteśmy. Może doświadczasz dziś milczenia Boga, modlitwy niewysłuchanej, może upokorzenia ze strony tych, od których spodziewasz się pomocy. A może żyjesz nawet w poczuciu odrzucenia, osamotnienia. Nie zrażaj się. Niech to spotkanie Jezusa z kobietą kananejską będzie dla ciebie dobrą nowiną, że na końcu tej drogi jest łaska. Przypomnij sobie słowa Księgi Mądrości. Po nieznacznym skarceniu dostąpią dóbr wielkich. Bóg ich bowiem doświadczył i znalazł ich godnymi siebie. Doświadczył ich jak złoto w tyglu i przyjął ich jak całopalną ofiarę. I jednego bądź pewien. Bóg jest Bogiem, który cię umiłował i który chce cię zbawić, nawet jeśli dzisiaj wydaje ci się, że milczy.